I poszli! Mamy rozpoczęty inauguracyjny bieg. Biegam, bo lubię polską wieś.
Biegam, bo lubię polską wieś to hasło akcji patronowanej przez program trzeci Polskiego Radia, która zagościła w gminie Mikołajki. Pierwszy z cyklu 6 biegów odbył się w Baranowie. Do startu zgłosiło się ponad 120 zawodników.
Jest to druga edycja. W tamtym roku żeśmy rozpoczęli takie bieganie dla amatorów biegania, czyli do 5 km, jako chęć współzawodnictwa tych osób, które przychodzą do nas na zajęcia codziennie, co tydzień w sobotę.
Na zawodników czekał nie tylko piękny, malowniczo położony 5-kilometrowy odcinek trasy, ale również ciepły posiłek i słodki poczęstunek.
Znakomicie, właśnie jesteśmy po kawałku ciasta wspaniałego i myślę, że dobrze pójdzie dzięki temu.
Widzę, że rodzinnie startujecie dzisiaj.
Trochę rodzinnie, tak trochę klubowo, bo w sumie jesteśmy z Pisza klubem, znaczy startujemy indywidualnie, ale praktycznie cały klub przyjedzie z Pisza, Pisz ruchem.
Okej, dlaczego zdecydowaliście się wystartować się tutaj w Baranowie?
No, żeby trochę im pomóc w promocji tego miejsca, no i dla fajnych ludzi, dla radości, dla przyjemności.
Biegam, bo lubię wieś z tego tytułu, że jest blisko, to no, trzeba uczestniczyć. Traktuję też jako rodzaj treningu, sprintu jakiegoś takiego krótszego w porównaniu do półmaratonów, do maratonów.
Od 5 lat biegam, także myślę, że to towarzyszy mi na co dzień i przyjechaliśmy tutaj dzisiaj ze znajomymi, żeby kontynuować swoją pasję.
A skąd przyjechaliście Państwo?
Szczytno i okolice, Targowo.
Za nami pierwszy bieg, który odbył się w Baranowie. Kolejne biegi z cyklu Biegam, bo lubię polską wieś odbędą się w Zełwągach, Lubiewie, Faszczach, Tałtach, a ostatni w Mikołajkach 20 września.